Witam Państwa, moim gościem jest Jan Błachowicz, zawodnik M M A, który na najbliższej gali K S W dwadzieścia dwa stoczy walkę z Chorwatem Goranem Reljiczem. Czy wierzysz w duchy?
W duchy? Wierzę. <laughs>
No właśnie, bo Chorwat ma, ma, ma pseudonim Duch. Nie wiem, czy to dlatego, że tak potrafi unikać.
A, ale wiesz, jest różnica pomiędzy duchami, które można trafić, a po których nie można trafić. I on jest akurat tym duchem, którego można trafić i, i znokautować, także tego akurat się nie, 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 nie obawiam.
Mówisz przed tą walką, że to jest twoja najważniejsza walka w życiu i dlatego dasz sto procent. Dlaczego najważniejsza w życiu?
Czy nie, to może tam ktoś źle zrozumiał. Każda moja walka jest najważniejsza dla mnie w życiu. Każda następna, ta jest teraz najważniejsza, następna będzie znowu ważniejsza i tak dalej, i tak dalej. Także do każdej walki podchodzę tak samo, jest dla mnie tak, tak, tak samo wielką wartość ma.
Czy to jest trudny rywal? Czy to, czy to ma jakieś znaczenie, że on walczył w U F C?
No, ma to znaczenie, bo walczył z, powiedzmy, z topowymi zawodnikami, czyli nabijał sobie dobre doświadczenie. Jest to trudny rywal, bo walczy w, no, jest dobrze wytrenowany, dobrze wyszkolony, no, dodatkowo walczy w odwrotnej pozycji. Także no nie będzie, nie będzie, nie będzie letko.
No właśnie, a propos tych pozycji, jak myślisz, w, w, w jakiej płaszczyźnie ta walka się rozstrzygnie? Jak ty byś chciał ją rozstrzygnąć?
Ja jestem gotowy na walkę w każdej płaszczyźnie, czy stójka, czy parter, także mm, mi to wszystko jedno tak naprawdę. No, ważne, żeby, żeby, żeby było dla mnie.
Chorwat jest dobrym zawodnikiem, ale też dobrym człowiekiem. Słyszałeś o tej historii, że on uratował jakichś dwóch ludzi od, od śmierci?
A to nie słyszałem, ale
Samochód wpadł do morza, on, on, on się rzucił i w, w dwóch pasażerów wyjął i im uratował w ten sposób życie.
to tym bardziej jeszcze większym szacunkiem go darzę za to, że, że, że pomimo, że jest dobrym fighterem, to jeszcze potrafi bohaterskie czyny yy, wprowadzać w swoje życie, tak?
Powiedz, czy, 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 czy w tobie siedzi jeszcze ta przegrana walka z Thierrym Sokoudjou, czy, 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 no bo już minęło trochę czasu, ale czy wymazałeś to z pamięci, czy ona ci w jakiś sposób po- pomaga w, w przygotowaniach, tamta, tamta porażka i utrata pasa?
Yy, czy mi pomaga? Pomaga mi, no bo każda porażka jakby motywuje do cięższego działania. Jak sobie to przypomnę, to tylko wiem, że muszę po prostu ciężko trenować, tak? No, ale jakoś mi nie siedzi w głowie, już, już, już odebrałem to, co on mi zabrał, także jest dobrze.
Czy już wiesz, jak będzie wyglądała twoja kariera po, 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 po tej walce, czy już, czy już planujesz?
Nie, nie wybiegam tak daleko, najpierw, najpierw ta walka, później muszę odpocząć troszeczkę i, i będę myślał, co dalej. Na razie szesnastego marzec i, i nic dalej.
To jeszcze o szesnastego marzec chciałem zapytać. Paweł Nastula walczy z Kevinem Asplundem. Spodziewaliśmy się takiego bardziej renomowanego rywala na jego debiut w K S W Pawła. Co sądzisz? Ma Paweł szansę? Obserwujesz go na co dzień, jego, jego treningi? To jest silny dla niego rywal, czy, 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 czy słaby?
To na, na pewno nie jest słaby, bo piętnaście trzy to się nie, taki rekord dodatni to się nie bierze znikąd, także, także nie jest to powiedzmy facet z podbudki z piwem. No i, ale wierzę, że Paweł da radę, Paweł ostro trenuje, dobrze trenuje, także, także Jak najbardziej będzie dobra walka i na pewno Pawła ręka będzie w górze.